Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Tu elizabethiron i zapraszam was na kolejny odcinek z Assassin's Creed Brotherhood. No główny wątek. Ja już chcę, ej, jedną opcję. Ej, kiedy ja to dostałem? Ja już chcę dostać... Brotherhood chcę dostać. <laughs> Bractwo, ale...
Machiavelli, we must talk.
Yes, I secured something of great worth from one of my contacts.
Spoiler.
We now have the names of several Templar agents Cesare has recruited to terrorize Roma.
How do I find them?
I can give you a general location. I suggest looking for signs of distress nearby. Perhaps you will uncover citizens who can point you in the right direction. My contact will continue searching for more names.
This information came from a city guard.
Yes. How did you know?
Lucky guess.
Trzy.
Grazie.
Claudia, Bartolomeo, and La Volpe are waiting for you inside. I can't imagine how you did it.
Czary mary.
Virtù, Machiavelli.
No to... <laughs> Aha.
Virtù.
What? What?
What have you discovered?
What?
That bastardo Cesare is in the Castel Sant'Angelo with the Pope.
My spies tell me that the apple has been secreted to someone for study. I am working on determining his identity.
Caterina will be moved to the prison within the Castello next week.
Bene. So the Castello it is. Roma will heal quickly with Cesare and Rodrigo gone.
Only if the opportunity to assassinate them arises will I take it.
Do not repeat your mistake in the vault. You must kill them now.
No to idźcie go zabij sam.
I'm with Machiavelli, Ezio. We should not wait.
Bartolomeo is right.
They must pay for Mario's death.
Do not worry. They will die.
Wszyscy.
You have my word.
Jeden. Ej, zaś kuźwa mam te... Znaczy, mam nadzieję, że już nie. Takie muszki. Muszki, kuźwa. Takie chamskie muszki, takie... Ej, się śmieje, kuźwa, ten. Po co ja mam z nim porozmawiać?
Sir Ezio, I represent the combined resources of Bartolomeo del Viano, Claudio Auditore, and La Volpe.
What? A o co chodzi?
Through my associates spread across the city, you can channel your florins to any part of the underground you desire.
What?
You may have seen notices posted around Roma which allow you to purchase buildings.
No tak, są.
Income from your new tenants will be deposited with bookkeepers, as well as additional profit from renovations. Bookkeepers can be found throughout the city.
Molto bene.
No wiem, takie domeczki są takie małe, że można daną gildię, budynek wykupić tam w danym miejscu. O, sekwencja się kończy. Nowe uzbrojenie, nowe zbroje. Hi, hi, hi. Aha, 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 aha.
Nie, więc takie, ej, w zeszłym roku mieliśmy jajca z tymi, ej, o Jezu, jaki ja miałam koszmar, tyle much, co ja w życiu widziałam, to nigdy. W zeszłym roku. Wyszło potem, że było ptasior sobie zdechł u mnie na tym, na balkonie, był w takiej doniczce, bo ja miałam tam doniczki takie na balkonie wystawione, takie wiecie, przechodzone, znaczy no wiecie, tam kwiatka już nie było, kwiatków w nim i no co, no. No nic innego, jak no wyrzuciłam, no i miało być na potem. No już nie było na potem, bo wiecie, ten, trzeba było wyrzucić. Jezus Maria, ile tego było. A teraz się śmieję, kuźwa, i zaś mam, znaczy wczoraj było więcej. Piątek mam na myśli, bo dzisiaj jest niedziela. Znaczy wy macie, ja mam sobotę. <clears throat> Ej, tego było tyle od groma i ciut... Ej, kuźwa wtedy, w zeszłym roku. Dzisiaj też było, ale mniej, o wiele mniej, nie wiem. Znaczy dobrze, ej, kuźwa, bo... Aha, podwójne ostrze. Ej, nie mam jeszcze. No nie, to już mam. Więc się śmieję, ej, kuźwa, prawnik jakieś zwłoki gdzieś w szafie trzyma, ja pierdzielę, no nie mogę z nim. Toporek, ej, nie, nie przepadam za tymi brońmi dwuręcznymi, naprawdę. 2000. A kupmy sobie coś. Więc ej, kuźwa, no. Mała broń. No dobry jest ten. Broń przechodząca taka na chwilę. <laughs> Tak sztyletów. Ej, naprawdę, ja nie ten. Zadanie kupców? Ale nie, to jeszcze muszę ten. Jedną rzecz mieć. Jedną rzecz muszę mieć. Nie mam jeszcze dostępu do bractwa. Kochani, przepraszam! Przepraszam, to nie miało być tak, <laughs> kuźwa. Jedna kobieta, ej, naprawdę. No więc, no, gdzie on te kuźwa zwłoki zatrzymie? Nie wiem, co o co chodzi. Zadanie? Nie, bo my idziemy chyba już tu na ten teren, ten. Tu jest Watykan w ogóle. No dobra, sprawdźmy to zadanie to z złamanym serduszkiem. Nie chcę... Absolutely not! Not on me. <laughs> O Jezus. Nie, no nie. Ej, Kowal.
Czekaj, ej, wrócę się, bo... Ej, zaś muszę kupić sobie. I zaś będzie zadanie, gdzie by mi się przydał pistolet. Nie ma, nie ma amunicji, nie ma. Po co mi? Ej, czemu nie działa? O Jezu, teraz na innym się kupuje. No jest.
You'll be well satisfied, I know it.
Tak, naprawdę? Z amunicji? Z kulek? <laughs> Masakra. Ej, muszę coś zjeść. Skończę nagrywać, muszę sobie... Ej, ciasto zjeść. Ja się pytam, ej, kuźwa, dla kogo ten... To nie było pode mnie ciasto. Taki pseudo-sernik kupił na urodziny mi. Znaczy mi na urodziny, tak, mi na urodziny, aha. Jakby wiedział, to bym kupił inne ciasto, a nie sernik. No ale... Tak, dla mnie sernik. Ja jakoś nie przepadam za sernikiem. Ej, szczerze. Nie wiem, o co chodzi. Dzięki, kuźwa. Wino otworzył, wypijam nie trochę dosłownie. I tyle. Nie ma, kuźwa. <laughs> Dobra. Dzień doberek. Kochanie. Ej, czy ja wypiję? Nie, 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 na razie nie mam ochoty. Kochanie, stój, ja już biegnę, ja już lecę, jestem pomarańczowa, ty też. Ej, pasujemy do siebie. Chodź tu. <laughs> Kochanie, jestem. Jest. Gdzie idziemy? <laughs> Gdzie idziemy? Do zdjęcia, kuźwa.
What about that one?
Oh, she's beautiful.
Okay, then go talk to her.
Zepsułam grę.
Just like that? Talk about what?
On powinien wyglądać młodziej.
It doesn't matter. See, little brother, most men are so afraid of beautiful girls that anyone who actually talks to them has an advantage. Just make it up as you go.
<laughs> Ej, wyglądasz lepiej niż twoja młodsza wersja.
What?
<laughs>
What?
Why are you just standing there?
Oh, because I wanted to ask you something.
Really?
Which is, what's your name?
Not one you'll ever need to make use of.
Aspetta, I wasn't ready. I was planning on being really charming and funny. I just have a second chance. Ah, well.
Ezio, all is not lost. You made her smile. She will remember you now.
No, I can still fix these. I'll follow her a ways. See where she lives.
Ej, naprawdę, on powinien młodziej wyglądać, ale mam tą skórkę włączoną, więc ej, zepsułam grę. Zepsułam grę! Kochanie, ja cię będę stalkerować. Nie, to jest ta Krystyna, ta od... Krystyna od kogo? Jak nie... Ej, ja ją widzę, ty ją nie widzisz, no wiesz, co... Od Borgiów, nie od Borgiów. O właśnie, Vespucci. Vespucci! Ej, jestem nad tobą, kochanie. Pasi? Mhm, tak jasne. Kochanie, jestem nad tobą, nie musisz się odwracać. I tak nikogo nie ma za tobą, tylko nad tobą. <laughs> Muahahaha. Muahahaha. Kochanie, gdzie idziesz? Zgubiłaś się? Nie wiesz, gdzie mieszkasz? Pomóc ci? <laughs> Mhm, tak jasne. Ej, nie ma strażników. Ej, jak fajnie. <laughs> Stoi Ej, naprawdę. Ej, ciekawe, czy ktoś faktycznie poszedł za nią nie no, kuźwa, nie na piek, tylko ten. Nie wspinając. Halo, asasyn, więc ej, no. Nie, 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 gdzie? Gdzie? <gasps> Gdzie? Kochanie, gdzie? Kochanie, gdzie? Zaraz nie będziesz widzieć. Jak nie, jak tak. Damy radę. Kochanie, jestem dalej u góry. No, z okularów Ej, kurwa, przyzwyczaiłam się. Ej, puść się tego, nie tędy miałeś wejść, włazić. <laughs> Nie tędy miałeś wejść.
I told you I'm not interested.
Si. But I am.
Psy! Psy!
Get in line.
I think not, amore mio. I've decided I'm tired of waiting for you to open your legs on your own.
Oj, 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 oj. Oj, oj, oj.
Cane rognoso! What do you want here? This has nothing to do with you!
Nice to see you too, Vieri. I think you're disturbing this young lady's day.
Będzie bitka.
Chodź, dawaj kontrę. No chodź, dajesz. Nie? Nie umiesz?
Is that the best you can do?
Nie umiesz?
Shut your mouth! I'll kill you!
A, myślałem, że umiesz. Nie umiesz.
You will pay for interfering. Your whole family will.
Ej, no niestety.
Thank you. That was very kind of you.
Are you all right?
I am now. You asked for my name earlier.
Christi!
It's Christina.
Piacere, Cristina. I'm Ezio.
Well, Ezio. Looks like you got yourself a second chance.
Jej! Ej, dziwnie to wygląda, naprawdę, bo on był, tak jak mówię, ej, to on był młodszy, musiałabym tą skórkę ściągnąć. Ej, dało się tego nie zrobić na 100%? Ej, nie, no tam nie było nic, że nie da się na 100%, więc... Jejku, jejku. Skok? Ej, przywal, odskok,
Grave news from the east. The Turk has completed his advance upon the Kingdom of Montenegro.
Zadania Kopernikusa. Ej, Jezus Maria. Nie no, no tu nie wejdę, no. Tam to już... Przepraszam, nie, ej, herbata mi się odbija. Ej, nawet kawy wczoraj nie piłam. Nie, nie piłam. Znaczy wczoraj w piątek mam na myśli. No dobra, Kopernikus. Mamma mia, co tam słychać? Czy...
Reports of fierce fighting on a massive scale
O co chodzi? Ej, naprawdę centralnie nie pamiętam dalej tych misji. Ej, nie pamiętam. Ej, sorry. Ej, w ogóle nie tu, tylko z drugiej strony jest. Kopernikus, stoisz tam czy leżysz? Nie, akurat tego nie chcę wiedzieć, czy stoisz, czy leżysz. Co? Nie widzieliście pismo w ciągu minuty? Okej, przez dach. Uczestnika! Ej, czego, kuźwa? Ej, ale pisało, że... Ale nie, to najpierw mam znaleźć 2 minuty, a potem jest w minutę, no nie, chyba. Chyba, nie? Nie, to nie jest, że... Dzień dobry. Ej, kuźwa, żem se dzień doberek wlazła. Na co? Na grzyby. Pewnie zaraz wiecie, ej, koń by był najszybszą opcją twoją. Żeby się dostać. Ej, centralnie na pewno. No, myślałam, że nie trafi.
Ej, przepraszam. <laughs> Kochanie, przepraszam, to nie miało być tak. Nie chciałam wejść ci na konia. O Jezus Maria. Really? What? No to... Uchucha. Ej, jak ja miałam tam przelecieć? Przepraszam bardzo. Ej, w nosie to mam. Myślałam, że to potem jest. Ja wiem, na koniu może by było szybciej.
Copernico sent me.
Chyba. <gasps> No! Hu, hu. Hu. Jak hu, tylko on to był. Ej, jeszcze ktoś. Nie no, nie, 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 nie. Ej, nie, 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 nie. <laughs> Kuźwa, ej, co? Ej, nie, nie, nie. Szybkie to było. Ej, spokojnie, spokojnie. Panuję nad sytuacją. Powiedzmy. Ej, gdzie? Wydawało mi się, że gdzieś... Ej, nie, u góry będzie na pewno. Ej, już za niedługo update w ogóle. Wiem, że już... Piątek wyszedł, czwartek. Ten 2.0, no bo to ma być dla wszystkich update. A, o Jezus Maria, przecież kuź... To idę tam. Ej, no i dlatego nie warto ściągać przy strażnikach plakietek. Tapet. Ej, nie. Listów gończych. Bo oni to widzą i już zaraz się plują, już kurde. Widzieliśmy. Dobra, to w takim razie jeszcze jednego Kopernika zrobimy. Ej, nie, tu. Nie wiem, bo nawet nie grałam jeszcze. Nie, ten, jakoś tak. Ej, czekam na dodatek. Wtedy ściągnę szybko sobie. On już to zajmuje 100 giga. Cyberek. No bo ponoć 50 miał być update tej wersji 2.0, więc no sporo tam zrobili ponoć. I będzie fajnie wrócić do gry. Tylko ja się boję, jak to będzie mi działać teraz. Znaczy powiedzmy działało mi to, jak wiedzieliście, tak w miarę w miarę. No ale jednak, że ponoć jeszcze bardziej coś tam... No ja plus mam jeszcze ten 2K. No 2K ustawione, więc tak średnio ten. W ciągu 2 minut.
Ej, i każda sekunda ten. Jak co? Nie widać? A no nie widać. Ej, nie, ze strażnikami nie chcę mieć nic do czynienia. Ej, ja wiem, że zaraz mi ktoś powie na koniu, by było szybciej. Pewnie by było na szybciej. Co ja chciałam? O co chodzi? Koń mój, gdzie jesteś? Chodź, musimy być na czas. Znajdę trasę odpowiednią. Ej, wydawało mi się, że... Dupa. Pozycja stojąca. Przepraszam! Poczta jedzie! Aha, muszę sobie go jeszcze wymacać. Gdzie on może być? Nie pamiętam. Tak mówię, ej, nie pamiętam tej misji w ogóle. Czemu się wydaje, że gdzieś u góry będzie? Ej, nie zdążę, bo go trzeba wyniuchać. Gdzie on jest, kuźwa? No i nie zdążę. Ej, kochanie, gdzie jesteś? Gdzie stoisz? <laughs> Ej, nie widzę go. Ej. Gościu, nie pyskuj. Ej, jeb go. Ej, ja go nie widzę. Ani trochę. Ani nigdzie. No i dupa, i nie zrobię zadania. Znaczy, no, tam te 2 minuty trzeba zrobić, no to trudno. Gdzie on jest? Gdzie on, kuźwa, jest? Tam? Ty? Jesus! Nie, on to nie jest ten, to jest ten klecha.
You hurt someone
No, adesso tu mi ripaghi.
Ej, nie wiem, gdzie on jest. Ej, jakbym pamiętała tę misję, to bym wiedziała, gdzie siedzi, gdzie stoi, gdzie leży, gdzie... Nie wiem, o co chodzi. A tak, ej, nie wiem. Nie wiem, gdzie on jest. Ej, nie wiem, gdzie on jest. Gdzie? O Jezus, really?
This is from Copernico.
Thank you.
I zaraz cię zaś ktoś sprzątnie, co? Nie? Nie. Ej, gdybym wiedziała, tak mówię, jakbym robiła, to bym wiedziała. Pamiętała, gdzie jest ktoś, no nie? Ja tak nie pamiętam.
Więc nie, jeszcze nie grałam, nie instalowałam, nie ten, bo czekam, tak jak mówię, po raz enty na dodatek. Zastanawiam się, kim będziemy grać, bo mamy albo Nomada do wyboru, albo Corpo. Zobaczymy. Ej, mi to lotto naprawdę, tak jak na samym początku, jak wyszła ta gra, to ej, nie, nie Corpo, nie Nomad, tylko Street Kid. Punk chyba po polskie, jasne, po polskiemu. Dobra, wiecie co, ja wiem, krótki odcinek, ale naprawdę czas mnie nagli trochę. W przyszłym tygodniu muszę sobie siąść tak na spokojnie nagrać, tak jak zwykle to robiłam. No i będzie dobrze. I w poniedziałek będę nagrywać na poniedziałek. Haha, hi, haha. No hi, hi, haha, niestety tak będzie. Dobrze, no nic. Dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi. Gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach było bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No a my jutro słyszymy się w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Brotherhood. Dzięki, cześć!